Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witamy na naszym kanale YouTube i zapraszamy do niezwykłej szkoły języka angielskiego. Nazwaliśmy ją Anielski Angielski, czyli taki angielski, który pomoże być Wam w kontakcie z Panem Bogiem i z aniołami. Nasze lekcje będą odbywać się z native speakerem, dlatego chcę go przedstawić. Oto Robert Stackpole. He came to us from America. Robert, can you introduce yourself to us?
Yes, thank you, Father, for inviting me to be with you. And yes, I come from uh, America, where I work for uh, the Divine Mercy message and devotion as spread by the Marian Fathers there. Uh, now I live in Wisconsin, which is right in the middle of the country.
Thank you for coming, and thanks to him we'll hear wonderful American pronunciation of the religious words. Probably, as you know, we publish The Angels Magazine. Pewnie jak wiecie, publikujemy magazyn poświęcony aniołom w języku angielskim. Jest to odmiana anglojęzyczna naszego czasopisma Któż jak Bóg. Dlatego chcemy zapoznać Wam z tym, co możecie znaleźć w tym czasopiśmie, a zarazem przybliżyć Wam angielskie słownictwo. A zatem zapraszamy. Szkoła języka angielskiego została otwarta. Jeśli ktoś wierzy, ma w sercu wiarę, to ma wielki skarb. How do you pronounce wiara, faith in English, Robert?
Uh, the word is faith.
Faith. Don't follow me, follow his wonderful pronunciation. Could you repeat, please?
Yes, the word is faith.
Faith. This word is not easy to pronounce, especially the, uh, the last part of it. Trudno jest to słowo wymawiać, zwłaszcza to T H. Następne słowo to słowo religion. How do you pronounce it?
Religion.
Religion, more or less. Mniej więcej tak. Religion oznacza religia. Są różne religie. What about the word belief?
Belief.
Belief. Belief to jest tak samo jak wiara. Wiemy, co jest naszym belief, naszą wiarą. Jesteśmy katolikami, chrześcijanami. Można powiedzieć, to jest my belief, my faith. A nasza religia nazywa się Christianity. How do you pronounce it?
Christianity.
Christianity. One, one more time.
Christianity.
And jeśli jesteśmy katolikami, to nazywamy się
Catholicism.
katolicyzm. To nazwa tego słowa. Jeśli jestem katolikiem, to mówią o mnie, że jestem
A Catholic.
a Catholic. A jeśli jestem chrześcijaninem, bo niektórzy należą do innych denominacji, czyli wyznań protestanckich, to wtedy są,
A Christian.
ale my jesteśmy a Catholic. Słowo denominations oznacza w kościele chrześcijańskim inne wyznania, czyli na przykład zielonoświątkowców, różne formy kościoła protestanckiego i to wyznanie nosi nazwę.
Yes, each are called denominations.
Także zwłaszcza w Ameryce możecie spotkać chrześcijan z innych denominations. Oprócz tego mamy tych, którzy wierzą w jednego Boga i, i należą także do religii monoteistycznych i wiemy, że Stary Testament powstał dzięki tym, którzy uwierzyli w Boga, który jest. A więc nazywamy ich w tej chwili jako wyznawcy judaizmu. How do you pronounce this word?
This is a tougher one in English. Judaism.
Can you repeat it?
Yes, Judaism.
So you need to practice. Musimy, jak powiedział, że to trudne do wypowiedzenia. Jeśli ktoś jest muzułmaninem, to wyznaje religię zwaną islamem. What about this?
Islam in English, as if with a Z, Islam.
Islam, and, a to jest nazwa pojedynczej osoby, który, który jest muzułmanin, który też tą wiarę swoją praktykuje. I jak to wymawiamy? How do you pronounce this?
A Muslim.
One more time.
A Muslim.
To słyszymy, że to bardziej brzmi jako Z, a nie jako S.
Again.
Możecie oczywiście odtworzyć ten film i wtedy pogłębić jeszcze bardziej te teksty i wsłuchać się w jego wymowę. Kolejne słowo, jeśli jestem wierzącym, to można użyć takiego rzeczownika, aby opisać naszą postawę i wtedy mówimy, mówimy, że ktoś jest,
Believer or non-believer?
al, jeśli jest niewierzący, to mówimy one more time.
Non-believer.
Tutaj stawiamy kreseczkę, ale jeżeli jesteśmy wierzący, to uważamy za wielką łaskę, to mówimy one more time, believer.
Believer.
Teraz wiemy, że no niestety bywa, że ktoś przestaje praktykować swoją wiarę, trochę się w życiu zagubi i też na to mamy pewne określenia. Jeśli ktoś regularnie chodzi do kościoła, żyje Jezusem, przyjmuje sakramenty święte, to nazywamy go, what about this word?
Practicing.
And you can add a Catholic, so all together will be
Yeah, practicing Catholic.
praktykujący katolik. A jeśli nie praktykuje, what about the opposite?
A non-practicing Catholic.
So nie bądźcie non-practicing Catholics, but praktykujcie, bo to jest wielki skarb. Zawsze na tym się traci, kiedy człowiek tego nie docenia. Na kolejne słowo, które może się przydać, mówimy po polsku, że są to ludzie chodzący do kościoła. Ktoś chodzi do kościoła, czyli chodzi, bo wierzy i praktykuje. What about this word? How do you pronounce it?
Churchgoer.
Church goer, czyli od słowa go, iść, goer, who goes to church.
Someone who goes to church.
Bardzo łatwo zrozumieć. Mamy jeszcze inne słowo. How do you pronounce it?
Lapsed.
Lapse, czyli non-practicing, taki, który się zagubił, często rozleniwił. Nie bądźcie lapse Catholics, bądźcie practicing Catholics.
Practicing Catholic or lapsed Catholic.
Cath- Zawsze można z lapse wrócić, bo Pan Bóg nas kocha i na to czeka. Teraz troszeczkę bardzo potrzebnych czasowników. Ktoś powiedział, że wiara nie jest rzeczownikiem, ale jest czasownikiem. My wierzymy i to jest wiara, która jest akcją. Teraz wierzymy, wierzyliśmy godzinę wcześniej i to się przekłada na nasze życie. A zatem wierzyć po angielsku to
To believe.
do you believe? Do you believe?
<laughs> I hope so.
<laughs> I do believe and I wish you, you too do believe. Wierzyć. Another word?
To trust.
To trust. Zawierzyć, zaufać. Na obrazie Jezu ufam Tobie mamy podpis Jesus, I,
Jesus, I trust in you.
Jezu ufam Tobie. Czyli trust to jest coś więcej niż wierzyć. Możemy wierzyć w Boga, ale uwierzyć Bogu to już coś innego. Jak jedziemy nawigacją satelitarną, to wierzymy tej pani czy panu, który nam podpowiada, gdzie jechać. Ale w Pana Boga można wierzyć, ale zawierzyć Jemu to być Mu też posłusznym. What about this word? Kolejne słowo, które spotykamy w religijnym obszarze języka angielskiego, to
To worship.
to worship. A what about this one?
To praise.
To, te słowa odnoszą się głównie do Pana Boga. My uwielbiamy Boga, wychwalamy Go. Można powiedzieć, że worship można odnosić tylko do Pana Boga w Trójcy osób. Ale mamy też słowa, które odnoszą się do Matki Bożej i do świętych. What about this?
To honor.
Can, can we say to honor the Blessed Mother?
Yes, indeed.
To czyli czcimy Matkę Bożą, albo what about to venerate?
Yes, it would mean the same thing in English.
Czyli tu To znaczy to samo, czyli Matkę Bożą można honor albo venerate. A słowo adore, does it apply to, to the Blessed Mother or to God only?
Um, it can be both.
Both. Mo, czas.
Yes, it's a general word.
Słowo, które można zastosować do Matki Bożej, ale częściej adorujemy Najświętszy Sakrament. We adore the Blessed Sacrament. What about the angels? Co, co jeśli chodzi o aniołów? Które słowo jest najlepsze do mówienia o nabożeństwie do aniołów? Which word is the, the best one?
Uh, with the angels, you honor or venerate the angels, but you only worship God.
Czyli możemy tylko worship God, ale aniołów honor czcimy, oddajemy im cześć to venerate. What about the saints? Like Saint Faustina, Saint John Paul the Second?
The same as for angels. You honor or venerate the saints.
Honor, czyli tak samo honor, venerate. What about the relics? Ma, jeśli mamy relikwie, to którego czasownika użyjemy?
Ah, yes, you also venerate the relics. The same.
Venerate the relic. Myślę, że na dzisiaj tyle. To tylko początek naszej szkoły. Robert, thank you very much. Our first lesson is over.
Thank you.
Did you enjoy it?
Yes, indeed.
<laughs> What about our pupils?
I hope so, our English speakers.
Thank you for coming, and I, I invite you to come again, and maybe we'll continue our lessons of Angelic English.
Thank you, Father.
Can you finish with a prayer in English? Maybe you say Our Father.
Sure. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
And I will give you the blessing. Teraz was, drodzy, pobłogosławię po angielsku. The Lord be with you and with your spirit. The Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Zostańcie z Bogiem, któż jak Bóg. Do zobaczenia w następnym odcinku.